Nie doskoczył żaden z graczy Radzionkowa i teraz szansa na kontrę.
Mamy. I teraz gdyby było właśnie krosowe podanie na Wiechowskiego.
Jest Bednarz, jest Śrutwa ponownie, Śrutwa, strzał i gol! Pierwszy gol Mariusza Śrutwy w barwach nowego klubu. Ósma bramka Śrutwy w tym sezonie. W szóstej minucie Legia obejmuje prowadzenie.
Wydaje, wydaje mi się, że tutaj błąd popełnił Dariusz Pluta. Zaraz zobaczymy jeszcze raz. Strzał był wprawdzie silny, ale moim zdaniem w krótki róg, uderzenie takie w krótki róg, bramkarz powinien bronić.
Przede wszystkim najpierw błąd Wróblewskiego.
Tak, to było przy słupku. No, brak asekuracji, po prostu nie zdecydował się na przejście. Za bardzo był bramkarz wysunięty. No, grała słabo. Ja sądzę, że ten mecz był przełomowym.
No, ale na razie pada wyrównujący gol dla Radzionkowa, a strzela go zawodnik, który bardzo mocno pracował na tę bramkę. Najlepszy do tej pory gracz Ruchu w tym dzisiejszym meczu, Rafał Jarosz.
Ale to dla mnie, proszę zauważyć, ilu on zawodników zakręcił. Trzech, trzech w tej chwili było koło niego. Nie wiem, czy ta piłka się nie odbiła rykoszetem od któregoś z legionistów. Teraz będziemy widzieli. Nie. No tak, trochę.
No.